Jestem pielęgniarką w Diaverum Polska w Gdyni. Pracuję na stacji dializ. To jest faktycznie dla mnie ogromny zaszczyt bycie w finale Nagrody Pielęgniarskiej, tym bardziej, że ja do pielęgniarstwa musiałam bardzo długo dojrzewać i bardzo często myślałam, że to nie jest zawód dla mnie. Natomiast w tym momencie, w którym się odnalazłam w pielęgniarstwie, cieszę się, że to idzie do przodu i że jestem też uznaną pielęgniarką w konkursie takim międzynarodowym o dużym prestiżu. Jestem bardzo z siebie dumna, bo to jest taki moment, w którym ja myślałam, że już nic więcej w pielęgniarstwie nie osiągnę, tak? Że jakby jestem spalona i że to pielęgniarstwo jest takie, już nikt od niego nie chce, tak? Jesteśmy takim skłóconym trochę środowiskiem, a jednak jest konkurs, w którym wygrywa pielęgniarka, tak? Nie wygrywa jakiś lekarz czy jakaś inna osoba, tylko faktycznie jest to konkurs tylko dla pielęgniarek i to podnosi bardzo prestiż tej nagrody dla mnie osobiście. A pomysł swój postanowiłam zgłosić, dlatego że uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, który może pomóc nie tylko pacjentom z demencją, ale również ich opiekunom i pielęgniarkom, żeby ta opieka, którą my świadczymy jako personel medyczny, żeby była na jak najwyższym poziomie, bo naprawdę osoby starsze zasługują na to, żeby ich traktować jak osoby dorosłe, a nie jak dzieci, które nie wiedzą, co się z nimi dzieje. Warto brać udział w takich konkursach, żeby pokazać światu, że pielęgniarka nie jest tylko od wykonywania czarnej roboty, ale że ma też bardzo dużo przemyśleń związanych z opieką nad pacjentem. Jest to bardzo kreatywny zawód i my naprawdę powinniśmy światu pokazywać, że pielęgniarka jest osobą bardzo twórczą i bardzo wiele może wnieść do opieki nad pacjentami. To jest zwieńczenie tych wszystkich rzeczy, w których ja dotychczas uczestniczyłam, tak? Bo jako biolog zajmowałam się procesami starzenia. No jako pielęgniarka jestem po prostu pielęgniarką. Natomiast jako rodzic zostałam terapeutą swojego dziecka alternatywnych i wspomagających metod komunikacji. I to wszystko, że tak powiem, w tym konkursie, w tym finale, z tym pomysłem jest ukoronowaniem i jakby pokazaniem, że dotychczasowe tak trudne do połączenia elementy jednak się ze sobą związały, że wszystko, co moje doświadczenia, które miałam w życiu, mogą się urzeczywistnić w jednym pomyśle. I myślę, że owszem, jest to pewien zakończenie pewnego etapu i w ogóle dla mnie bycie tutaj w finale jest już wielką nagrodą mojego własnego życia. Natomiast wiem też, że jeżeli te alternatywne i wspomagające metody komunikacji wejdą do systemu i zaczną gdzieś funkcjonować, to to będzie kolejne wyzwanie, przed którym stawi mnie życie i mam nadzieję, że będę mu w stanie sprostać.